Jesteśmy uczniami Szkoły Podstawowej imienia Stefana Żeromskiego w Nieledwi i jesteśmy uczestnikami wyjazdu do Portugalii i chcemy opowiedzieć, co dał nam pobyt w Portugalii.
A więc pobyt nam dał swobodność mówienia po angielsku z obcymi ludźmi lub bliskimi za granicą, zarządzaniem pieniędzmi, <clears throat> którymi nam dali rodzice, a także zwiększyło to naszą więź między znajomymi, koleżankami i kolegami.
Nawiązaliśmy wiele nowych przyjaźni, z którymi kontakt osobami utrzymujemy aż do teraz.
Podszlifowaliśmy nasz angielski oraz poznaliśmy parę nowych słówek. Po portugalsku na przykład obrigada i parę innych słówek.
Poznaliśmy ich kulturę, jakie mają zwyczaje, ich kuchnię też.
Też doświadczyliśmy nowych doświadczeń, przykładowo sam lot samolotem bądź ogólnie zachowanie się na lotnisku. Tak samo dużą barierą było dla nas strefa czasowa, ponieważ czas się trochę zmienił oraz zmiana klimatu.
Odkryliśmy nowe dania, na przykład dla nas Polaków nietypowe było połączenie jednocześnie ziemniaki z ryżem, bo w Polsce najwyżej się osobno je, czyli że na jednym talerzu tylko ryż lub ziemniaki się znajdują, a oni to razem łączą. Lub także łączą makaron z rybą, który jest zaskakująco jest w miarę dobra.
Również była taka zupa, która była strasznie słona.
Nauczyliśmy się samodzielności, musieliśmy dbać o pokoje, musieliśmy nauczyć się ekonomii, rozporządzać pieniędzmi. W ogóle no, musieliśmy się nauczyć samodzielności.
Warto też na pewno wspomnieć o zajęciach przygotowawczych, które na początku wydawały się bardzo długie i wydawało się, że ich jest strasznie dużo, przytłaczających i tak dalej. Jednak ostatecznie były bardzo przydatne, ponieważ wiedzieliśmy, jak się zachować na lotnisku, w Portugalii, poznaliśmy trochę ich kultury oraz historii, dzięki czemu na pewno czuliśmy się tam trochę swobodniej, niż gdybyśmy pojechali bez niczego.
Ogólnie o całym wyjeździe dowiedzieliśmy się w lutym, na walentynki 2020 roku. Poinformował nas o tym pan dyrektor.
Podczas pobytu w szkole poznaliśmy, jaki mają hymn Portugalczycy i jaką przyjmują postawę podczas jego śpiewania, a słuchania. Odkryliśmy, że wiele to się różni, ponieważ dla nas Polaków hymn jest czymś ważnym i stoimy na baczność i nigdzie się nie rozglądamy, ale dla nich to jest takie mniej ważne i są bardziej luźni przy tym.
Warto też wspomnieć o systemie edukacji w samej szkole, ponieważ jest dość bardzo różni się od naszego. Jest tam wiele zajęć rozwijających różne pasje, talenty, ogólnie zdolności, nie tylko takie przedmioty ścisłe typu matematyka i polski. Również warto wspomnieć, że szkoła jest dla nich otwarta i czynna aż do samego zmroku. Mogą z niej korzystać ciągle, jeśli tylko mają na to ochotę i mają taką potrzebę. Jest robione wszystko z myślą o nich i o ich edukacji, aby wyrośli na mądrych ludzi.
Architektura w Portugalii jest bardzo ciekawa, ponieważ jest tam bardzo wiele zabytków, które są bardzo stare i u nich bardzo często dachy są koloru pomarańczowego.
Ogólnie ludzie w Portugalii są bardzo mili, kulturalni, towarzyscy.
Tak samo warto też wspomnieć a propos architektury, że musieli się też dostosować do wyżynnych terenów głównie, ponieważ Portugalia jest głównie wyżynnym terenem.
Pierwsza grupa akurat przyjechała chyba dzień po Bożym Ciele. Przez dwa pierwsze dni wciąż wisiały niektóre dekoracje i rynek, obok którego mieszkaliśmy, był bardzo piękny. Portugalczycy są bardzo wierzącymi ludźmi i uroczyście świętują święta kościelne oraz dbają o te kościoły, katedry i różne tego typu rzeczy.
Ale trzeba też przyznać, że Portugalia, a przynajmniej rynek, koło którego mieszkaliśmy, w nocy był bardzo oświetlony, bo jak się wyglądało przez okno, było widać dużo świateł i wszystko było takie wyraźne. Dlatego chodzenie tam nie było aż tak przerażające.
Budynki były bardzo ładnie ozdobione, właśnie tak jakby w ich stylu. I również tam chyba są bardzo popularne targi, ponieważ bardzo dużo jest targów w na przykład miastach i też przy zboczach.
Też zatem pływaliśmy rejsem. Dla niektórych to było pierwszy raz i było to niesamowite, ponieważ pływanie łodzią na środku na przykład rzeki to było dziwne, ale zarazem fajne, ponieważ można było bardziej się rozglądać po architekturze i innych zabytkach.
Niektóre osoby były pierwszy raz na plaży prawdziwej.
Nad oceanem jeszcze do tego.
Mogliśmy zobaczyć, jak wygląda biuro projektu, które nas oprowadzało po różnych miejscach na zapleczu.
Również tam było dużo roślin, które zwykle nie rosną w Polsce. Na przykład drzewo klementynek, też tam rośnie liść laurowy. Tak normalnie, tak, że nie na plantacjach jakichś, tylko na przykład tak jak my mamy jabłonie.
Były też piękne pamiątki w postaci kur, łyżek z małą kurką bądź zawieszek z napisem Barcelos.
Kogut to jest symbol Portugalii. Mówi legenda o tym, że był raz jeden człowiek, który został zesłany na śmierć i powiedział tak, że jeżeli podczas egzekucji jego kogut zawyje, to egzekucja zostanie odwołana. I dobiegł czas egzekucji i kogut zawył. Dlatego stał się symbolem Portugalii. To jest symbol szczęścia.
Wracając jeszcze trochę do tematu szkoły, interesującym faktem jest to, że jak na szkołę posiadającą ponad 1000 uczniów, tak mniej więcej, no, nie ma po prostu nauczycieli dyżurujących, a mimo tego jest duży spokój oraz zachowanie kultury osobistej.
Szkoła jest według mnie ogromna. Na zewnątrz, za szkołą, jest tam dużo miejsca, żeby podczas przerwy wyjść i na świeże powietrze.
Także poznaliśmy w Portugalii wielu nowych znajomych, ale z imion, które pamiętam, to jest Maria Silva. Do teraz czasami z nią popiszę i serdecznie ją pozdrawiam. Także panią Brunę, która oprowadzała nas po Portugalii i
Jest tam wiele produktów, które nie są dostępne w Polsce. Na przykład inne, jest tam o wiele więcej zróżnicowanych smaków chipsów. Są też również inne smaki napoi i wiele innych rzeczy, których po prostu nie ma w Polsce.
Woda z kranu jest normalnie pitna, ponieważ u nich jakoś w rurach jest dobrze filtrowane, ponieważ woda z kranu i woda z butelki smakują tak samo, tak jakby lekka nutka chloru.
Były też samochody nieczęsto spotykane w Polsce, między innymi Tesla elektryczne. Sportowe samochody nawet były.
Trzeba przyznać, że nie tylko Portugalczycy są przyjaźni, ale też sam kraj, ponieważ często zauważaliśmy dzieci typu 3-4 lata, które same chodziły po rynku, nawet jak już się powoli ściemniało, ponieważ przestępczość jest tam bardzo niska i rodzice nie boją się puszczać dzieci, przynajmniej w regionie, w którym my byliśmy.
Podsumowując, nasz wyjazd był bardzo owocny. Nasza komunikacja się zdecydowanie poprawiła. Nauczyliśmy się komunikować właśnie z innymi ludźmi w języku angielskim. Zobaczyliśmy kulturę Portugalii. Skonsumowaliśmy potraw, których wcześniej nigdy nie jedliśmy. Nauczyliśmy się samemu dbać o higienę i samemu dbać o swoje wydatki.
Wiadomo, że byliśmy pierwszy raz w innym kraju bez rodziców. Musieliśmy wiedzieć, na którą godzinę mamy się zebrać, kiedy się obudzić, rodzice nas nie budzili. Musieliśmy sami się tak naprawdę tam odnaleźć w innym kraju i byliśmy tak naprawdę tam sami, tak bez rodziców, więc...
Zobaczyliśmy jeszcze ocean. Zobaczyliśmy szkołę i jak ta szkoła w ogóle funkcjonuje. Nie było tam nauczycieli dyżurujących i był zaskakujący spokój.
Lecieliśmy też, większość nas leciała pierwszy raz samolotem. Stresowaliśmy się tak naprawdę tym trochę, bo byliśmy... Pierwszy raz lecieliśmy samolotem, więc byliśmy zestresowani. Widok był też piękny. No.
Zobaczyliśmy.
Doświadczyliśmy również nowego klimatu. Portugalia miała zdecydowanie inną roślinność niż Polska. Ich architektura jest też inna. Mieli domy pokryte pomarańczową dachówką oraz mieli w domach zewnętrzne rolety.
Zobaczyliśmy też, że na przykład tam pomarańcze rosną tak naturalnie na drzewach, cytryny czy tam jakieś inne owoce. I też mieliśmy okazję spróbować takich właśnie z drzewa prosto owoców.